Rada programowa, która przed chwilą się skończyła, poruszyła niezwykle ważne aspekty. Rozmawiamy o danych, rozmawiamy o sztucznej inteligencji. Nie możemy w tym momencie pominąć tego, co się dzieje na rynku europejskim, czyli regulacje i etyka. Będziemy starali się w ramach wypracowania programu złapać to wszystko w jedne wielkie ramy, tak aby słuchacze i e, uczestnicy konferencji byli w stanie zobaczyć, jak wdrażać sztuczną inteligencję, jak do tego odpowiednio przygotować dane, ale jak również to robić w sposób bezpieczny, tak aby nie narażać się na e, kary bądź inne nieprzyjemności związane z tym, co na rynku europejskim w tym momencie dotyka nas z obszaru regulacyjnego. Szósta edycja Data Economy Congress, szósty siódmego października dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Serdecznie Państwa zapraszam. Tym razem skupimy się na danych, sztucznej inteligencji i regulacjach. Dowiecie się, jak wejść w świat A I, jak tworzyć organizację A I First zgodnie z tym, co narzuciła na nas Unia Europejska, ale również jak robić to w sposób taki, aby maksymalizować zyski z inwestycji w tą technologię, która zalała świat w ostatnich latach.